Wyszłam z mieszkanka, które mamy tutaj. O, wrona, wrona. U nas nie ma wron. Wiełka idzie. Ja właśnie się śmiałam, że wszyscy tu w puchówkach chodzą, a ja y, top, lekka bluzka na to, no bo wiadomo, że nad morzem wieje i jestem taka trochę y, niepasująca do, do otoczenia. Tak, tak jak powiedziałam, nie jestem pasująca do otoczenia, bo mam na sobie top. Wprawdzie miałam się ubrać zupełnie inaczej, a idę tutaj. Może tu będzie więcej miejsca i bez, bez takiego ścisku. Są fale, jest morze. Nikt mi nie podprowadził morza. Są fale, statki są na horyzoncie. Trzeba się rozglądać, bo tu rowerzyści jeżdżą szybko. Ale są fale. No jak w Sopocie byłam, to takich fal nie było. Zaraz wam pokażę. No spójrzcie, jakie wielkie grzywy. Ale fajnie. I tutaj za chwilę się y, zabukuję. Wzięłam sobie patchwork z domu. Zabukuję się i będę sobie... O, jest nawet ławeczka. Tylko trochę tak jakby w piasku przysypana. Ale to nie szkodzi. Ja na plaży w Gdańsku to nie pamiętam, kiedy byłam tak naprawdę. Zawsze tylko Sopot, Sopot. Jeździłam do Sopotu, jak wiecie. A w Gdańsku to tak, no chyba nie pamiętam, żebym była w ogóle na plaży. Także tu gdzieś się znajdę sobie jakiś fajny grajdołek, zrobię i sobie tutaj posiedzę. A państwo Białkowstwo właśnie tutaj to pewnie pójdą na spacerek. Ja sobie wzięłam tym razem taki patchwork, mrówki mnie oblazły i będę sobie tutaj siedziała. A dam wam link w ogóle do filmu, jak pikowałam e, kiedyś, dawno temu, parę lat temu. Jest film, jak pikowałam ten patchwork. No a tutaj oczywiście, wiecie, to co lubię najbardziej, mindfulness. Chwila uważności, fale. To tak, siedzę sobie, nie wiem, czy będzie słychać mój głos, bo jednak telefon zbiera bardzo z morza i inne różne inne dźwięki. Ale nic, na początku powiem wam, jak to było z moim tatą, bo dużo mam problemów teraz, bo wreszcie znalazłam fajną opiekunkę, naprawdę bardzo byłam zadowolona i Taka zaangażowana i tak dalej. Ja nie mówię, że tamte nie są zaangażowane, ale jakoś tak dobrze mi się z nią, y, rozmawiało, z tą, z tą panią. No, dużo młodsza, więcej siły. Pomyślałam sobie, no dobrze, to wreszcie znalazłam taką opiekunkę, która nawet, y, zaproponowała, że będzie przychodzić w soboty i w niedzielę, od czasu do czasu przynajmniej, więc moglibyśmy gdzieś wyjechać w niedzielę. I w poniedziałek do niej piszę, żeby, y, ustalić pewne rzeczy, a ona mi wysyła es em es a, że dostała zawału i jest w szpitalu, więc po prostu <laughs> no tak, teraz mam kolejny orzech do zgryzienia, ale myślę, że wszechświat mi pomoże <laughs> jakoś to rozwiązać. Dlatego właśnie byliśmy po drodze jeszcze w Myszkowie u taty, bo, y, pani, która zastępuje tą, y, tą panią Marzenkę, no powiedzmy, będę po imieniach, bo i tak nie znacie. Pani Jadzia nie robi zakupów. Jest osobą starszą, to jest czwarte piętro bez windy, jak już wspominałam wiele razy. No i po prostu nie ma możliwości, żeby ona jeszcze targała te zakupy tak wysoko. Więc żeby... A pani Marzenka robiła na bieżąco co dwa, trzy dni, y, parę produktów, żeby po prostu też się nie nadźwigać tak. No i okazało się, że musimy jednak jeszcze po drodze wstąpić do taty, żeby te zakupy mu, y, po prostu przywieźć, żeby miał do niedzieli. Bo w niedzielę dopiero będziemy, w sobotę wracamy z Gdańska. No tak, więc taki mamy teraz, y, orzech do zgryzienia, żeby kogoś znaleźć. Jest to bardzo trudne, bardzo naprawdę. Wierzcie mi, że osoby, z którymi rozmawiam, które mają podobne problemy jak ja, mają problem, żeby znaleźć dobrą opiekunkę, to znaczy mm, w ogóle nie ma osób do pracy, nie chcę. To jest ciężka praca, taki opiekun medyczny to jest ciężka praca. A u mojego taty warunki są naprawdę bardzo trudne, bardzo trudne, bo on zdewastował mieszkanie. Po prostu nie wiem dlaczego. On mówi, że modernizuje wszystko, no wiecie, prawie dziewięćdziesiąt lat. Coś, coś już nie tak myśli jak trzeba. A dzisiaj, na przy-, wczoraj na przykład była tak herbata zagotowana w czajniku do gotowania wody, więc trzeba było to, e, też wyszorować. No radzi sobie, ale no nieudolnie jednak, nieudolnie. To tak, to tyle o tacie, o tacie, a teraz o Biełce, bo dwa miesiące temu, prawie dwa miesiące, y, miesiąc i trzy tygodnie temu, jak kupowałam moduł do haftowania, bo nie wiem, czy ja wspominałam, ale kupiłam sobie moduł do haftowania do mojej Berniny, e, ponieważ moją hafciarkę, y, Sprezentowałam synowi starszemu i stwierdziłam, że jednak, nie no, jednak coś bym pohaftowała. <laughs> Więc dokupiłam tylko moduł, bo tam była odrębna maszyna do haftowania, hafciarka. Kupiłam moduł i pojechaliśmy z tą Białką do Krakowa i ona w tej drodze już mi się tak nie podobała. Jakaś taka była markotna, nie wiem. I przyjechaliśmy do domu i ona zaczęła się moczyć. Po prostu nic z tego nizowego zaczęła się moczyć. Zrobiliśmy jej badania, oczywiście. Coś tam było, jakieś P H w tym moczu nie takie jak trzeba. Ale tak leków za bardzo nie dostawała, jakieś suplementy tylko. No i po półtora miesiąca oczywiście U S G było zrobione, yy, był pobrany mocz bezpośrednio z pęcherza, żeby już nie było wątpliwości, że jakieś bakterie z podłogi czy z jakichś kabelek. I no i urolog. Yy, U S G kilkukrotnie. I w poniedziałek był urolog. No i okazało się, że pies jest okazem zdrowia, że wszystko ma w porządku, tylko po prostu psychika jest, no nie chcę powiedzieć psychiczna, ale jest po prostu nadpobudliwa. Okazało się, że tak jak ja już wspominałam ostatnio, jak byłam w Sopocie i opowiadałam wam, że Białka jest taka pobudzona, ona, ona jest przebodźcowana, ona i wychowała się na wsi, teraz mieszka też w sumie no pod lasem, więc nie ma tam żadnego, żadnych bodźców takich jak w mieście. Ona jak przyjeżdża do miasta, to naprawdę to, to jest, to jest harpagan. Duży problem jest, żeby ją ujarzmić. Ona jest tak pobudzona. No, a no niestety od czasu do czasu musimy przyjechać do Gdańska, żeby tego wnuka zobaczyć. Dzisiaj dopiero wieczorem mogę się spotkać, bo dzieci są zajęte. No ale czekam cierpliwie właśnie na plaży. Wzięłam sobie robótkę, robię tutaj, o już tyle mam, tyle mam już, tak. Nie pokażę wam, bo to taki tajny wzór na razie. Tajny wzór. Yy, ale trochę może podziergam jakimiś prawymi, to wam pokażę prawe oczka. <laughs> Nie wiem kiedy, Ola, chyba na mm, początku października będzie dostępny ten wzór skarpet. Na razie ogarniam. Chociaż muszę wam powiedzieć, że te druty, które kupiłam, te właśnie te takie bumerangi z Hia Hia. Koszmar, dwa dwadzieścia pięć. Ja jestem team ma, e, k-, y, cienkie druty, wiecie. Cienkie druty, ale to, to jest po prostu porażka. No ogarniam, ogarniam. Teraz na dwa i pół robię, więc, y, dużo lepiej jest jednak. Te zero dwadzieścia pięć milimetra to robi dużą różnicę.
No i tak, a wracając do ubioru jeszcze, no mnie jest ciepło. Ja bym chętnie tą koszulę zdjęła, ale wszyscy w puchówkach tu chodzą. Oczywiście ja się nie przejmuję tym, co inni pomyślą, że jaka wariatka tutaj siedzi i, i w topie, jak jest trzynaście stopni, ale naprawdę słońce dobrze grzeje. Także fajnie jest. Tęskniłam za tym morzem, naprawdę dawno nie byłam. Chyba w maju, na początku maja ostatni raz. Tęskniłam za tym naszym Bałtykiem. No nic, zabieram się do pracy, a resztę jeszcze później.